Wracamy, wracamy powolutku do zmagań w ramach Mistrzostw Polski Igrzysk Dzieci w Unihokeju Dziewcząt. Znajdujemy się w hali Szkoły Podstawowej numer dwanaście w Elblągu. Za momencik rozpocznie się trzecie, ostatnie spotkanie grupowe naszych radzewianek, w którym nasze radzewianki zmierzą się z drużyną Szkoły Podstawowej Żabi Róg. Czekamy, czekamy tylko do zakończenia obecnego spotkania. Właśnie trwa mecz S P dwa Nysa, S P Ludźmierz. Dla nas bardzo ważna informacja, że już meldujemy się w tej e, finałowej czwórce, czyli mamy awans do pierwszej, do pierwszej ósemki zespołu. Nasze dziewczyny grzeją się, grzeją na sali bocznej. Czekamy za nimi, już powolutku zbliżają się kibice nasi, którzy tak licznie do nas się stawili. Jak idzie kibicowanie?
Dobrze, bardzo dobrze.
Ale co, nasze dziewczyny mają szansę na mistrza Polski?
No oczywiście, że tak. Kto jak nie, jak one.
No mamy cel jeden, Mistrzostwo Polski. Zwarta grupa kibiców do nas dotarła. Jakie wrażenia po pierwszych dwóch spotkaniach?
Jest dobrze, żeby nie było tylko gorzej.
Nasza niedźwiedzica się obudziła i mam nadzieję, że tylko będzie nabierała na sile. Za chwileczkę kolejny mecz S P Żabi Róg. Jak oceniamy szanse w tym meczu?
pięć jeden minimum.
Czyli progres, czyli jeszcze bardziej rozkręcamy się. No, mamy taką nadzieję, drużyna z Szkoły Podstawowej Żabi Róg ma za sobą dwa mecze, dwa mecze przegrane. Także na papierze wygląda to dobrze. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na boisku. Czekamy, czekamy na zakończenie jeszcze spotkania Nysy i Ludźmierza. Jeszcze naszych zawodniczek nie widać nawet na hali, także... Aj, przepraszam, są, są tylko pod balkonem schowane. Schowane. Za momencik zaprosimy Państwa na to spotkanie.
Mamy jeszcze chwilę czasu, jeszcze się nie kończy to spotkanie, idę dalej szukać naszych wiernych kibiców. Są rodzice naszych zawodniczek, jest pani, pani Kasia, mama Marty. I jak tam, jak oceniamy e, przyszłość naszych dziewczyn w tym turnieju?
No myślę, że na podium i to pierwsze miejsce.
No, celujemy na podium. Pierwsze miejsce to jest naszym marzeniem. Mam nadzieję, że to się spełni. A jak perspektywy meczu, które za, za chwileczkę, bo już się zakończyło spotkanie Nysy i Ludźmierza, już nasze dziewczyny wchodzą na boisko.
No, jak najbardziej wygrana.
Nie może być inaczej. Myślę i myślimy, że komplet zwycięstw w tej grupie A będzie, będzie faktem. Powolutku, powolutku zmierzamy na boisko, bo już dziewczyny ustawiają się do okrzyku. Także wy... O właśnie, tu. Pokażemy teraz dziewczyny. O, już trener Karol Niemier, bramkarki oraz niedźwiedź. Nasza maskotka jest na boisku. O, okrzyk motywacyjny już za nami. Na boisku zostają tylko te zawodniczki, które za moment, za moment będą walczyć o zdobycie najważniejszego. I jeszcze zmiana sędziego jednego, już zmieniają się w trybie lotnym. Już Sandra Olejniczak, kapitan naszego zespołu, rozpoczęła i oczywiście chyba nie trzeba przedstawiać w koszulkach różowo-czarnych Radzewianki, w strojach niebieskich reprezentantki Szkoły Podstawowej Żabi Róg. Zawodniczki Żabiego Rogu na pewno będą szukały do ostatnich chwil zwycięstwa w tym spotkaniu.
Niezmiennie jest z nami oczywiście Agata Malinowska, czyli starsza koleżanka, która teraz... Oj, zagrożenie, zagrożenie pod bramką, gdzie pojawiła się w tym meczu Karina. Także mamy zmianę bramkarki na ten ostatni mecz grupowy, ale czujna Karina Taciak i, i bramka zamurowana. Piłeczkę wprowadza Sandra. Już minęła dwie zawodniczki. Piękne zagranie do Patrycji. Patrycja strzela! Super, ale jest w końcu, w końcu! Udało się trafić Patrycji. Długo, długo, długo kazała czekać na tą pierwszą bramkę w tym turnieju. Ale jest. Mamy pierwszą bramkę i wychodzimy na prowadzenie w trzecim meczu Mistrzostw Polski Unihokeju Dziewcząt. Na, na boisku oprócz Patrycji z przodu jest oczywiście Marta z numerem ósmym. W defensywie, w defensywie Zuza i Agnieszka. Gdzieś sędzia dopatrzył się przewinienia u Patrycji i wznowią grę zawodniczki Żabiego Rogu. Piłka już pod bramką zawodniczek z Radzewa. No, gra przeniosła się pod balkony i mało widzimy, mało widzimy. Jest przewinienie. Dla kogo piłka? Tak, dla zawodniczek w różowym, czyli dla Radzewianek. I już prowadza Sandra. O, piękny piruet na środku boiska. Jednak przerwana ta szarża. Dobrze, uspokoić grę, rozegrać kilka razy między sobą, zrobić przewagę. I to właśnie, to właśnie dziewczyny robią. Już w, naro- w narożniku Patrycja walczy. Mamy kolejny gwizdek sędziego. I zawodniczki w niebieskich strojach wznowią grę.
No, już zagrożenie pod bramką Radzewianek, na szczęście niecelne i mamy kontratak. Marta wychodzi po drugiej stronie, Patrycja. Jak rozegrają ten fragment gry? Ach, wyczuła intencję defensorka Żabiego Rogu. Dobra, dobra postawa naszej ka- pani kapitan, która nie pozwoliła rozpędzić się. Teraz fajna wymiana podań. Ach, zabrakło takiej kropeczki. I mamy faul, faul opóźniony, opóźniony. W dalszym ciągu jeden do zera. Na niespełna czternaście minut do zakończenia spotkania. Oj, fajny, fajny strzał Patrycji. Już powolutku widać zmęczenie na twarzach dziewcząt, nie tylko z Radzewa, ale również przeciwniczki. Teraz dobra akcja, fajna indywidualnie Sandry, ale defensorka gdzieś tam przyblokowała ten strzał i zaczniemy z narożnika. Już szukają, już szukają miejsca, szukają miejsca, szukają miejsca nasze dziewczyny. Wycofanie, wyraźne wycofanie na naszą połowę, czyli wciągnięcie, żeby sobie zwiększyć ilość miejsca z przodu. Jest, jest rzut wolny i już gramy dalej. Wymiana podań. Sandra Zuzia, ponownie Sandra. Oj, teraz zagrożenie sam na sam. Kij za wysoko uniesiony, nie trafiła zawodniczka w piłeczkę. I sędzina dopatrzyła się przewinienia. Sandra wznowi grę. W międzyczasie drobne zmiany w składzie. W ofensywie pojawiła się Pola Mizera i Joanna Jankowska. Strzał ze stałego fragmentu ponad bramką wznowią zawodniczki Żabiego Rogu. Rozpędzają się, rozpędzają zawodniczki w niebieskich strojach, zamieszanie pod bramką.
Ale przejmujemy, przejmujemy inicjatywę. No przyda się ta kolejna bramka, żeby uspokoić się. Sandra jest na tarciu, a to zawsze oznacza niebezpieczeństwo. Właśnie dlatego Sandra Olejniczak i mamy drugą bramkę w tym spotkaniu. dwa do zera po bramkach Patrycji i Sandry. I pewnie, pewnie zmierzamy do wygrania tej grupy A. A to znaczy, że kolejny mecz o godzinie piętnastej trzydzieści zagramy, no jeszcze nie wiemy do końca z kim, bo z drugim miejscem z grupy B. Ale teraz przerywam, bo fajna akcja Pola. Ciekawy, ciekawy strzał. Niestety niecelny i dalej szukamy możliwości, żeby podwyższyć ten wynik na naszą korzyść. No już Asia, bardzo wysoko zgranie do Poli, Pola, zagrożenie. Ach, nie udało się oddać solidnego strzału. Przewi- przewinienie. I wznawiają zawodniczki Żabi Róg. Do zakończenia spotkania już nie, nieco ponad dziesięć minut. I jeszcze mamy czas w takim razie, aby ten wynik zmienić. O, ciekawy strzał, ale Karina na posterunku wykazała się refleksem, wystawiła swoją lewą rękę i obroniła. Gdyby nie ta interwencja, no byłaby bramka kontaktowa. A tak to w dalszym ciągu prowadzenie dwa do zera. A Pola, Pola teraz, czy będzie zgrywać do Asi? Asia jeszcze walczy o tą piłkę. Widzimy na boisku, pojawiła się Lena Boguś. Jak już wcześniej wspomniałem, wszystkie zawodniczki zwarte i gotowe do gry. Oby jak najwięcej. Zuzia teraz stara się odebrać. Dobrze. Odebrała, odebrała piłkę przeciwniczce i już możemy wyprowadzać kontratak. Sandra, piękne zagranie do Asi, jest sam na sam. Ach, niewiele, niewiele brak, brakowało. Dobrze, ale teraz Zuzia, Zuzia wejdzie, podanie do Asi, Asia podaje. Ach, udało się defensorce i jednak troszeczkę zgubić. I Sandra, Sandra, Sandra! Obok bramki tym razem w dalszym ciągu dwa do zera. Śmiało, śmiało, śmiało.
Asia zostawiona sama z przodu. Nie zdołała teraz odebrać piłeczki, ale Lena Boguś ostro z tej prawej strony. Na boisku pojawiła się Natalka Socha, czyli nasza najmłodsza zawodniczka ofensywy. Już szuka podania, fajne wycofanie. Szukała tym podania, podaniem Sandry, jak to widzieliśmy już w poprzednim spotkaniu. Tym razem się nie udało, ale na pewno jeszcze będą miały szansę. Marta, Marta wywalczyła piłeczkę, będzie rzut wolny. Rzut wolny dla naszych. Ładne zagranie. Natalia z Sandrą doskonale rozumieją się te zawodniczki. Wznowią teraz grę reprezentantki Szkoły Podstawowej Żabi Róg. Oj, teraz fajne, fajnie wyłuskana piłka przez Agnieszkę. I mamy rzut wolny. Już wznowiona akcja Sandra z Natalią. Teraz już, już próbujemy wyłuskać tą piłkę, żeby wyjść w przewadze, ale rozpędzają się przeciwniczki. Rozpędzają. Bardzo ładnie Natalia odebrała piłkę. Oj, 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 bardzo ostro potraktowana teraz nasza kapitan i kara minutowa. Dwie, dwie minuty kary dla zawodniczki, która bardzo, bardzo brutalnie potraktowała naszą Sandrę. Ma, mamy nadzieję, że nic się nie stało naszej pani kapitan, ale szybko wykonały ten stały fragment gry i zemściła się Sandra Olejniczak z asystą Natalii Sochy i mamy podwyższenie wyniku trzy do zera. No takie sytuacje ewidentnie działają na Sandrę motywująco, a w złości Sandra jest jeszcze groźniejsza. Marta teraz w roli defensorki. Ładne zagranie. Agnieszka pojawiła się tam z lewej strony. No i szukamy, szukamy możliwości do odbioru tej piłki.
Kibice w dalszym ciągu pomagają, podpowiadają. Do zakończenia spotkania już nieco ponad pięć minut. Na tablicy wyników trzy do zera prowadzenie Radzewianek. Teraz Marta. Marta walczy o piłeczkę pod bramką strzeżoną przez Karinę. Troszeczkę przewini- przewiniła i rzut wolny dla zawodniczek w niebieskich strojach. No, próbujemy odebrać tak podwojenie i Agnieszka już wyprowadza kontratak. Jest Patrycja, Patrycja szukała przełożenia, ale ucie- uciekła piłeczka. No i szukamy, szukamy dalej możliwości na wyprowadzenie kontrataku. I mamy piłeczkę, niecelny strzał przeciwniczek z narożnika boiska. Agnieszka Burek, Natalia Socha. I już rozpoczynają kolejną akcję ofensywną. Natalia za brameczką. Szuka, szuka Zuzi. Tak, Zuzia pokazała się. Odegranie do tyłu. Dobrze, próbują wciągnąć na swoją, na swoje pole. Piękne zagranie teraz Natalii. Na drugą stronę poszukała Agnieszki, która ach, gdzieś tam zgubiła piłeczkę, ale próbuje ją wywalczyć jeszcze, jeszcze aktywnie przy bramce. Wycofanie. Natalia, czy poda? Tak, podanie! Piękne wysunięcie do Patrycji. Kolejna fajna asysta Natalii. Tylko gdyby wpadła do, piłeczka do bramki, byłoby doskonale. I znowu na, Natalia gdzieś szukała podaniem Patrycji. Na boisku już pojawiła się Asia, Pola. Pola wprowadza się, wprowadza się Pola, ale gdzieś jeszcze walczy. Oj, teraz kontratak sam na sam i co zrobi? To oczywiście Karina na posterunku. Nie ma bramki. Cała drużyna zmotywowana, doskonale przygotowana do tego finału Mistrzostw Polski. Dobre zgranie Zuza! No, prawie asysta, bo Patrycja jakby strzeliła, jakby znalazła drogę do bramki, byłoby już praktycznie po meczu.
I piękna, piękna akcja. Znowu Pola, tym razem celnie w bramkę, ale tym razem bramkarka z Żabiego Rogu na posterunku. I, i szukamy, szukamy dalej możliwości. Dobre, mocne zagranie przeciwniczek. Teraz przejmujemy piłkę Pola. Szuka podania, tak, podanie do Natalii. Natalia i wprowadza się, będzie strzelać. Dobry strzał, dobry, kąśliwy strzał. Ale poradziła sobie z tym bramkarka z Żabiego Rogu. Ładnie Pola odebrała trzy zawodniczki pod bramką. Ach, zabrakło tego kończącego strzału. I do gry wracają przeciwniczki. Jeszcze utrzymują się przy piłce. Dobrze, Marta, Marta. A i nie udało się dobrze ułożyć tej łopatki do tego strzału. I szukamy, szukamy kolejnych akcji. Już powoli zbliżamy się do końca tego meczu. Jeszcze szansa Patrycji. Patrycja wchodzi, strzela. Dobra interwencja bramkarki. Jeszcze, jeszcze mamy akcję. Już ostatnia minuta tego spotkania. W dalszym ciągu trzy do zera prowadzimy. Ale teraz kontratak zawodniczek z Żabiego Rogu. Jeszcze przewinienie. Jedna z ostatnich akcji tego meczu. trzydzieści sekund. O, os ostatnie sekundy, ostatnie sekundy. Jeszcze próbujemy podwyższyć tą wygraną. Sandra, podanie do Marty. Czy to będzie ostatni atak? No jeszcze Pola, jeszcze Pola, Pola szuka. I mamy gwizdek kończący to spotkanie. Wielkie, wielkie brawa! Trzy mecze, trzy zwycięstwa. Eee, reprezentantek z Radzewa. Ja już oddaję mikrofon Agacie, która leci, leci zrobić wywiad z którąś z zawodniczek. Powodzenia. I trwa podziękowanie, podziękowanie za to spotkanie. Najpierw z przeciwniczkami, trenerzy też sobie podziękowali.
No, trener Karol Niemiel może być, może być zadowolony z postawy swoich dziewczyn, doskonale przygotowane, zmobilizowane. Dobrze wróży na przyszłość. Za momencik kolejny mecz w naszej grupie. A my czekamy, czekamy, kogo do wywiadu tym razem znajdzie Agata. Nie znamy jeszcze przeciwniczek, bo jeszcze będzie za momencik ostatni mecz grupowy. Wiemy natomiast już, że gramy o godzinie piętnastej trzydzieści. My za chwileczkę udajemy się na zasłużony obiad po fazie grupowej i o godzinie piętnastej trzydzieści wracamy. No już widzimy, że do wywiadu została zaproszona Marta Jankowska. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze momencik, jeszcze momencik, musimy przełapać. Eee,
Jestem z Martą Jankowską. Marta, jak na razie który był twój ulubiony mecz?
E, chyba e, poprzedni, ten co był drugi mecz, o.
A jak oceniasz rywalki w tym meczu, co teraz był?
Myślę, że e, grały troszeczkę agresywnie, ale spoko.
A odczuwałaś na początku stres?
Delikatny, ale nie, nie stresowałam się aż tak, nie?
A już ci przeszedł ten stres?
Tak, no. Tak.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
krótko, zwięźle i na temat, bo powolutku, powolutku musimy opuszczać już salę, żeby zjeść obiad. Mamy teraz półtorej godziny przerwy jedynie, żeby szybko zjeść obiad i wrócić tutaj na tą halę, bo tutaj będziemy kontynuować mecze w grupie mistrzowskiej, czyli w najlepszej e, ósemce. Dwie grupy czterodrużynowe. Do zobaczenia o godzinie piętnastej trzydzieści online.